No nie no, ja się czuję jak w jakichś tropikach. Aż mnie kłują te rośliny. Kolejny dzień rozważania Słowa Bożego. Witajcie na Wdzięcznym Sercu. Dla mnie to jest poruszające, że akurat teraz, kiedy tak jak już Wam mówiłam wczoraj, czekam na ważne wiadomości. To kilka dni z rzędu czy-, czytamy o tym, że mamy oczekiwać Boga i Jego pomocy i nie przegapić tego momentu. Dzisiaj Ewangelia według świętego Łukasza. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Dalej czytamy. Szczęśliwy ten sługa, którego Pan, powróciwszy, zastanie przy tej czynności. I teraz uwaga, co nam grozi, jeżeli nie będziemy czekać. Prawdziwie powiadam wam, postawi go nad całym swoim mieniem, lecz jeśli sługa ów powie sobie w duszy, mój Pan ociąga się z powrotem i zacznie bić sługi i służące, a przy tym jeść, pić i upijać się, to nadejdzie Pan tego sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa i o godzinie, której nie zna. Nie wiem, czy ty też jesteś teraz w czasie oczekiwania na Bożą pomoc, Bożą interwencję. Może masz taką ochotę, żeby już sobie odpuścić, żeby sobie ulżyć w jakiś sposób, uciec w jakiejś przyjemności, by było tobie łatwiej. Ten sługa to robił. Jadł, pił, upijał się, bił sługi służące. Ogólnie widać, że chciał wrócić do swojego starego życia. Tam go ciągnęło. Natomiast właśnie ten czas oczekiwania jest po to, żeby on różnił się od twojego życia, żebyś ty w tym czasie mógł przybliżać się do Boga. Myślę, że bardzo łatwo jest, kiedy rzeczywiście nie będzie się codziennie spotykało z żywym Bogiem, żeby się sfrustrować, zniechęcić. Bo co innego jak się czeka dzień, dwa, co innego kiedy czekasz na coś miesiącami czy latami. To jest tak samo jak z czystością. Przy projekcie Dziewice napływały do mnie wiadomości, było kilka przynajmniej takich wiadomości, od osób, które żyły w czystości przedmałżeńskiej, to jedynie im przyniosło frustrację, lęki, spowodowało różne wewnętrzne blokady. Rzeczywiście taka frustracja może się pojawić, ale wtedy, kiedy jakąś trudność przeżywasz po ludzku, kiedy nie czerpiesz sił od Boga, tylko próbujesz zrobić to sam. I ja nawet widziałam ostatnio po swojej modlitwie, kiedy właśnie już był ten moment, kiedy dużo różnych spraw naraz spadło mi na głowę. Ja miałam ochotę to ciągle rozważać, zastanawiać się, przewidywać. Po modlitwie, która niby trwała tyle, co zawsze, wyglądała tak jak zawsze, stwierdziłam, kurczę, ja nie wiem, czy ja na pewno w ogóle spotkałam się dzisiaj z Panem Bogiem. I było to takie przykre doświadczenie, powiem Wam szczerze. Ja miałam wrażenie, jakbym bardziej była w kontakcie ze swoimi myślami i emocjami niż z Nim. Tak po wierzchu by to wyglądało, no co, no modliłam się.
A spotkania jakby nie było. I tak wiele razy też może być, że na przykład czekasz na coś, walczysz z trudnym czasem i na przykład chodzisz do kościoła, odmawiasz różaniec, modlisz się. Na różne sposoby praktykujesz swoją wiarę, ale nie to jest najważniejsze, a to, żebyś się z Nim rzeczywiście spotkał. Kiedy będziesz się codziennie z Nim spotykał, będziesz miał siłę, by wytrwać do końca i doczekać momentu, kiedy Bóg przyjdzie z pomocą. I my, Panie, dzisiaj modlimy się o to i prosimy Ciebie w imię Jezusa Chrystusa, byś dawał nam łaskę codziennych spotkań z Tobą. Duchu Święty, przychodź. Duchu Święty, dawaj nam wszystko, co jest nam potrzebne do tego, żebyśmy mogli spotykać się z Bogiem. Bo my chcemy, Panie, karmić się prosto od Ciebie. Chcemy czerpać z Twojego źródła, bo tylko wtedy będziemy mieli naprawdę siłę i wytrwamy do końca. I niech tak się dzieje w imię Jezusa Chrystusa. Amen. Miejcie się jak najlepiej, miejcie piękny dzień z Panem Bogiem i be grateful.